Cześć, dzień dobry, buongiorno, witam się z Wami wszystkimi w czwartek rano. Jedziemy dzisiaj do Warszawy na lotnisko. Mamy ochotę również coś pozwiedzać, porobić zdjęcia, zobaczymy, jak czasowo będziemy stać. I być może uda się dzisiaj spotkać z kimś na kawę. E, mogę podpowiedzieć, że to będzie jedna z moich znajomych właśnie z programu. Mm, I co? Zabieram Was ze sobą. Krótka pauza na rozprostowanie nóg. No dzisiaj jest pogoda idealna. Wczoraj burza, deszcz, dzisiaj słońce i upał. No mamy jeszcze trzy godziny przed sobą. Jak na razie na autostradzie nie ma korków, cieszy mnie to. No i dobrze, jedziemy dalej. Karol, powiedz proszę, co masz w tej walizce?
Rowerek.
To jest rower. Nie wiem jak wy, ja widziałam taką walizkę, znaczy widzę, pierwszy raz w życiu. No i nie powiem, ciekawe rozwiązanie. <laughs> Bajo! <laughs> Karol odstawiony. Poleciał, znaczy będzie leciał na Filipiny. Nie powiem, zazdrościmy mu wakacji, ale i na nasze wakacje przyjdzie kiedyś czas. Teraz jedziemy na Starówkę do Warszawy i tam mamy umówione spotkanie z tajemniczym gościem. A któż to będzie? Zaraz się dowiecie. No, to jest przykład, przykład, przykład ojca Polaka. Nie tylko matki Polki. No, jestem pod wrażeniem. Udało nam się znaleźć miejsce parkingowe. Czekamy na naszego gościa. Jeszcze chwilę potrzymam Was w niepewności. To jest mój drugi raz w Warszawie. Ostatnim razem byłam tutaj na przełomie marca, kwietnia i spadł masakryczny śnieg. Naprawdę, pamiętam to. I co? Jest strasznie gorąco. Jest upał niemiłosierny. Jesteśmy pod Teatrem Żydowskim. Nie wiem, czy tam będzie widać. Idziemy trochę się rozluźnić po tych paru godzinach jazdy.
Jest to jedno z najbardziej znanych miejsc instagramowych tutaj w Warszawie. Ostatnim razem nie byłam, ale teraz nadrobiłam, więc pamiątkowe zdjęcie mamy. Idziemy dalej. Ej, wiecie co? Życie w mieście jest naprawdę ciężkie, zwłaszcza przy takich temperaturach. Mówię, ostatnio jak byłam, w ciul śniegu napadało i to było drugiego kwietnia, tak, drugiego kwietnia to było, bo opatrzyłam właśnie w galerii, więc dobry żart na prima aprilis. A drugim razem jest niemiłosierny upał, ciężko się oddycha, ale to nic, nie skupiajmy się na pogodzie, najważniejsze, że się zaraz spotkamy z gwiazdą. No, jest i ona, e, właśnie to jest nasz dzisiejszy gość, e, Agatka.
Cześć.
Agatę mogliście również widzieć w tej samej edycji Rolnik.
W jednym odcinku.
<laughs> Tak, i to będzie również gwiazda mojego odcinka, tak. No i co? Udało nam się spotkać, bardzo się cieszę, że wygospodarowałeś czas.
Ja też się cieszę.
E, tak, że udało się właśnie nasze kalendarze synchronizować. No mówię, ostatnim razem jak, był, jak byłam u Ciebie, czyli to było w kwietniu.
Mhm. W kwietniu, no.
Tak, y, była dość, no mówię, zabawna sytuacja. Przyjechałam w kwietniu, a zima była na całego.
Oj, dokładnie. Dużo śniegu wtedy spadło, nie?
Tak, dużo śniegu, zima.
Mhm.
Pójdźmy się przejść, bo no nie wiem, coś się chmurzy. Mamy, miejmy nadzieję, że nic, nic nie spadnie.
Nie spadnie.
E, I co?
Jak zimą.
Tak, no jak zi...
O, oby nie było śniegu.
Oby nie było śniegu.
A pamiętasz, jak byłaś u mnie ostatnio i, i w tamtym miejscu podeszła do nas grupa studentów?
Pamiętam, tak, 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 z kamerą, ja zobaczyłam kamerę już od razu, pierwsze tutaj gwiazda, e, ale nie, ale robili jakiś projekt e, i zadali nam jedno proste pytanie, co sądzimy o dzisiejszej pogodzie?
Tak, zagadali cię z kamerą. Gwiazda. No. Mhm.
O, to tak.
Tak, to dosyć nieprzewidywalna była jak na kwiecień, dużo śniegu, więc na, bul na bulwary wtedy nie trafiłyśmy.
<laughs> Tak, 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 no. Mhm. No, nie było sensu iść na bulwary, ale dzisiaj, tak jak Agata wspomniała, co się odwlecze, to nie uciecze, dlatego, dlatego pójdźmy, dlatego już pójdźmy właśnie.
Ale dzisiaj jest. Dokładnie. Idziemy. Ulica Piwna, Warszawa. Bardzo klimatycznie, przy Starówce. Zapraszamy do podziwiania.
Klimatycznie i romantycznie.
Oj, tak.
Na randkę?
Romantycznie.
Tak. <laughs>
Więc jesteśmy na Starym Mieście, proszę Państwa.
Tak, tą syrenkę już widziałam, znam. Nie widziałam jeszcze tej drugiej, ale idziemy na bulwary i zaraz ją zobaczę.
Jesteśmy na miejscu, przed nami fontanna i tutaj e, Agata sprzedała mi ciekawostkę. Ciekawostki jak e, na każdym moim odcinku. To jest fontanna multimedialna.
Przepiękny spektakl generalnie.
O właśnie, no coś dla, dla koneserów e, sztuki piękna i wody. Trochę się ochłodziło, e, jest przyjemny wiatr, ale to niebo, które się tutaj, nie wiem, wyłania, no trochę przeraża.
Mhm. Wyłania.
Nie wiem, czy zaraz taksy nie będziemy wzywać, żeby zrobiło się ciemno.
Właśnie jest ciemno dosyć. Znaczy ciemno. Yy, chyba deszczowe chmury napływają.
Tak, jest taki tekst piosenki. Tak się nagle zachmurzyło. Tarararararara. Pozdrawiam zespół Demono, może to obejrzy. Chyba Demono to było tak. Ale jest fajnie i wietrze. Taka ciekawostka, kolejna ciekawostka. Spójrzcie, to y, Wrocław mm, ogólnie kojarzy się z krasnalami. Jesteśmy w Warszawie i kogo widzimy? Proszę, spójrzcie, kogo widzimy? Krasnala z czym? Ze słonecznikiem. A kto nie wie? Kolejna ciekawostka, słoneczniki to są moje ulubione kwiaty. Więc to nie jest przypadek, że tutaj jesteśmy. Sarna jest, yy, syrenka też jest, wszystko się zgadza. No i co, będziemy uciekać, bo nie wiemy, czy co, czy się rozpada, czy nie.
Tak, czy się rozpada.
Znaczy, oczywiście deszcz jest bardzo przyjemny teraz na tą porę. No ale sprzęt trzeba chronić i wszystko, i pana kamerzysty też, także...
Pozdrawiamy.
Tak. Książkomat.
Jesteśmy teraz w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo klimatyczne, fajne miejsce w Warszawie. Warto zobaczyć albo przeczytać książkę, doedukować się.
Piękne lustro z pięknymi paniami. O, idealne do selfie. I zaraz zabiorę Was do toalety, pokażę Wam, jakie tam jest lustro czaderskie.
No i pięknie. Pierwszy raz jak tutaj byłyśmy, to zachwycałam się tymi lustrami. Idealne dla wizażystki. Super.
Po drugiej stronie.
O, i po drugiej stronie. O, to jest czas. Uhu. Ho, ho. Lubicie takie lustra? Czy trochę przesada? Nie. Każdy lubi.
Dobre światło, co?
Tak, każdy lubi to, co lubi. A żeby było mało światła, to jeszcze światło tu. Dobra, kończymy tego vloga dzisiejszego, także Agatko, bardzo Ci dziękuję za oprowadzenie, za to, że znalazłaś czas, jak zawsze było pięknie.
No, ja również dziękuję. Cieszę się, że się odezwałaś. Tak.
Także kontakt trzymamy do dnia dzisiejszego i to nie jest wcale pod publikę robione, więc na pewno będziemy się odzywać, jak będziemy tutaj w Warszawie. Oczywiście zapraszamy w nasze strony do Jeleniej Góry.
Ja zapraszam ponownie tutaj.
Już nie do Wrocławia, do Jeleniej Góry i co? No i tym widokiem, w tym pięknym otoczeniu, w deszczu kończymy. A, i piszcie w komentarzach, czy byliście w stolicy. Także do następnego razu.